Tak jak wspomniałem, jest to drugi odcinek i zapraszam wszystkich do oglądania, a ty, jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz ze mną, koniecznie zostaw suba i koniecznie zostawcie łapeczkę. Zapraszam na drugi odcinek, bo naprawdę warto. Black Hole Pool to najpopularniejsza gra symulacyjna bilarda z realistyczną fizyką, znakomitą grafiką i wieloma sposobami na zabawę. Między innymi praktyka, czy będziesz też grał przeciwko sztucznej inteligencji. Jest też multiplayer, arena, czyli grasz o stawki i zbierasz PD, znajomy w trybie wieloosobowym na zaproszenie, czyli możecie być w 6 osób w tym samym pokoju oraz takie coś jak gry rankingowe. Dziki Zachód ożywa dzięki tej ekskluzywnej grze akcji VR. Przeżyj ten trudny okres oczami starego łowcy nagród i tubylczego wojownika, eksplorując rozległy świat, śledząc mroczną historię i przetrwaj wojnę. Osadzona w czasach gorączki złota historia Black Trail rozpoczyna się zaraz po tym, jak biali ludzie odkrywają starożytne artefakty. Łowca nagród Jack i szanowany wojownik Biały Orzeł ściągają te same artefakty z różnych powodów, a wiatry wojny będą się zmieniać za każdym razem, gdy ich ścieżki się skrzyżują.
White men didn't think one native was enough for them. Their disrespect was their downfall.
Blacktop Hoops na VR to wirtualna rzeczywistość, w której gracze mogą wcielić się w rolę zawodników koszykówki i grać na wirtualnych boiskach. Gra ta została stworzona z myślą o miłośnikach koszykówki, którzy chcą przeżyć autentyczne doznania sportowe bez wychodzenia z domu. Gra w Blacktop Hoops na VR oferuje wiele unikalnych funkcji, takich jak interaktywny trening, możliwość rywalizacji z graczami z całego świata i personalizacja postaci. Gracze mogą wirtualnie przemieszczać się po boisku, wykonywać różne sztuczki i akrobacje, strzelać rzuty i rywalizować o punkty. Wirtualna rzeczywistość umożliwia graczom w Blacktop Hoops na VR doświadczenie realistycznego środowiska gry w koszykówkę. Gracze mogą odczuć emocje i adrenalinę towarzyszącą grze na żywo, a także przeżyć autentyczne reakcje fizyczne, takie jak zmęczenie lub ból mięśni. Blacktop Hoops na VR jest wspaniałą formą rozrywki i treningu, która pozwala graczom na uczestnictwo w interaktywnych i realistycznych doświadczeniach sportowych.
Ooh, he pulled that one way back. That was nasty, yo.
Blood Trail VR to gra, w której gracze mogą wcielić się w rolę łowców wampirów i przeżyć emocjonujące przygody. Gracze będą musieli zwalczać wampiry, które zagrażają ludzkości, wykorzystując różne strategie i taktyki. Gra oferuje wiele unikalnych funkcji, takich jak możliwość eksploracji mrocznych i niebezpiecznych lokacji, walki z wampirami w różnych trybach i personalizacja postaci. Wirtualna rzeczywistość pozwala graczom na wcielenie się w swoją postać i przeżycie autentycznych doznań związanych z polowaniem na wampiry. Blood Trail VR to wspaniałe doświadczenie dla fanów gier akcji i horrorów, którzy chcą przeżyć niezapomnianą przygodę w świecie wirtualnej rzeczywistości.
W Bloody Hell Hotel wcielasz się w wampira. Budzisz się ze śpiączki trwającej setki lat tylko po to, by odkryć, że twoja przepiękna kiedyś posiadłość jest teraz w całkowitej ruinie. Nadszedł czas, by przekształcić ją w dobrze prosperujący hotel. Zadanie jest niełatwe. Czasy są ciężkie, a zasoby ograniczone. Brakuje żywności, zapasów i rąk do pracy. Bycie krwiożerczym potworem również nie pomaga w zadowoleniu gości. Na szczęście pod posiadłością znajduje się krypta i cały system jaskiń. Dzięki zbieractwu, craftingowi, uprawie ziemi i przebijaniu się przez lochy pełne potworów znajdziesz zasoby potrzebne, by odbudować swoją rezydencję i przemienić ją w świetnie prosperujący biznes. Cave Digger Riches to wirtualna gra górnicza, której akcja rozgrywa się w małym miasteczku alternatywnego zachodniego uniwersum. Wyposaż się w dobrze używane narzędzia i urządzenia. Wskocz do windy i jedź pociągiem, który zabierze cię w głąb kopalni. Eksploruj bogate żyły, które tylko czekają, aż uczciwi, ciężko pracujący robotnicy walą w nie kilofami.
Jakie posiada cechy ta gra? Eksploruj szyb windy i 4 ogromne poziomy pociągów pełne tajemnic, bogactw i dziwnych wydarzeń. Wydaje się, że jakaś podejrzana siła wyższa ogarnia pogranicze. Zbuduj drogę do kopalni, przygotowując i ulepszając swój pojazd. Ale uwaga, przygoda może zakończyć się na 8 różnych sposobów, w zależności od podjętych działań i wyborów. Poznaj towarzysza, który pomoże Ci udźwignąć ciężar na Twoich barkach. Idź na poszukiwanie skarbów w poszukiwaniu ukrytych magicznych łupów.
This has been a Frontier News broadcast. Apply for frontier mining today.
Colossal Cave VR to gra, w której gracze mogą wcielić się w rolę poszukiwacza skarbów i przemierzać jaskinie w poszukiwaniu ukrytych skarbów. Gra opiera się na klasycznej grze tekstowej Colossal Cave Adventure, która była jednym z pierwszych przykładów gier przygodowych. W Colossal Cave VR gracz porusza się po labiryntach jaskiń i rozwiązuje zagadki, aby odkryć skarby ukryte w różnych miejscach. Gra oferuje również wiele interaktywnych funkcji, takich jak możliwość zbierania przedmiotów, korzystanie z narzędzi i walki z przeciwnikami. Wirtualna rzeczywistość pozwala graczom na przeżycie autentycznych doznań związanych z przemierzaniem jaskiń i odkrywaniem ukrytych skarbów. Colossal Cave VR to wspaniałe doświadczenie dla fanów gier przygodowych, którzy chcą przeżyć niezapomnianą przygodę w świecie wirtualnej rzeczywistości. Cosmodread to gra wirtualnej rzeczywistości, w której gracz musi przetrwać na pokładzie opuszczonej stacji kosmicznej, zmagając się z niebezpieczeństwami. Gracz musi eksplorować stację, zbierać zasoby, a także walczyć z przeciwnikami przy pomocy dostępnych narzędzi. Gra oferuje wiele unikalnych funkcji, takich jak wykorzystanie kontrolera do symulowania uchwytu i mechanicznych przycisków w grze, a także systemu zmęczenia i wpływu atmosfery na postać. Cosmodread to wciągająca gra dla miłośników science fiction i horrorów, którzy chcą przeżyć autentyczne doświadczenia w kosmosie.
W Crossfire Sierra Squad jesteś liderem elitarnej drużyny ogniowej w środku wojny o ściśle tajną broń chemiczną, którą niedawno odkryto. Kto jest odpowiedzialny za tę broń i z jakiego powodu? Przygotuj się na zaciekły opór ze wszystkich stron, walcząc z różnymi przebiegłymi wrogami i nieustannym poszukiwaniem prawdy. Kiedy wpadniesz do akcji, doświadczysz wszystkich wysokiej jakości postaci, map i ruchu, do której przyzwyczaili się fani Crossfire, teraz w VR. Zaciekłe działania paramilitarne między rywalizującymi frakcjami, czarną listą i globalnym ryzykiem w różnych scenach bitewnych wewnątrz i na zewnątrz z ponad 60 misjami kampanii nie pozwolą ci się nudzić.